Siemano widzowie, dzisiaj mamy Hero Zero, sezon antycznego Rzymu. Twoja podstawowa intuicja wzrasta o 10%. Tak. Mamy dalej speed serwer, którego nie chcę. Ale tak się odpalaj, no najlepiej tak. Mamy sezon antycznego Rzymu, 25 dni i 6 godzin pozostało. No co tu mogę powiedzieć? Nagrody są jak nagrody. Nic ciekawego, nic jakoś nadzwyczajnego. Nie wiem, czy był już ten sezon, czy nie. A po ile teraz przepustka chodzi jako? 25 zł. No, można i tak, nie? Cenę podwyższyć. No one już były wcześniej podwyższone, tak. No ale no co zrobić? Hero Zero, Hero Zero. Niestety. A chociaż zrobiło mi się te w tym. Coś mi się zrobiło, tak. No i dobrze. Możemy sobie odebrać tutaj to. Otworzyć. Coś. A tu jeszcze jeden się w pomieszczenie 420 robi. Podstawowe wynagrodzenie w monetach za misję o 10%. Czy ja to chcę? To jest magazyn. Coś jeszcze mogę ulepszyć jako? Nie, ale mogę no, <laughs> nie wybuduję placu. Kurde. No to dajmy to. O. Może zaatakujmy kogoś. Sobie tak, no normalnie pograjmy, popykajmy w Hero Zero, a nie tak, że od razu odcinek się kończy, tak. I przypominam o konkursie, który jest, no, 13 stycznia. Jak ktoś nie wbił, to macie link do Discorda. Na Discordzie macie po prostu konkurs. Dwie osoby mogą wygrać 20 zł PaySafeCard. To po prostu nie wie, to tak przypominam. Bo mało osób bierze udział, a myślę, że po prostu no zawsze coś zgarnąć fajniej. W ogóle mam 42 oponki. Nawet nie wiem skąd. Nie mam pojęcia. Ale już zgarnąłem sobie punkt. Trochę tych zasobów. Tutaj odbierzemy kolejny punkt sezonowy. I dostaniemy pierwsze buty. Buty jak zawsze będą w słabej, no właśnie, słabej. Możemy sobie odnowić sklep. Wejdźmy sobie do kolekcji. W kolekcji co my odblokowaliśmy? Bohater sezonu. Wow. I mamy umiejętności. Dajmy sobie tu, tu. Oj, oj. 200 koła prawie. A to też jest jakieś... Tu modyfikacja, ale minus 55 jest. Nie jestem w żadnej drużynie, bo po prostu rzadko do tej gry wbijam, więc nawet mi się nie opłaca. Ale no.
Po prostu raz na jakiś czas wbijam, nagrać wam jakiś odcineczek, czy coś, jak kto woli i tyle. No i co? To by było tyle na dzisiaj. Zostawcie lajka, bo 90% mnie osób oglądających nie subskrybuje, więc no, jak chcesz, to daj suba, lajka, komentarz, no i tyle. Trzymaj się, cześć.